Hej, hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem FoMeBer, to jest oczywiście live <laughs> z farminga nowego 2025. Znaczy 25, bo mamy jeszcze 2024. Tak czy siak, z dużym opóźnieniem. Wiem, że gra wyszła we wtorek, jest piątek. Dzisiaj i tak za dużo nie porobię, mam godzinę. Zajebiście po prostu. Jest po prostu no, tyle roboty mam, że nawet, wiecie, miałem czas tylko sobie wejść na każdą mapę, zobaczyć, która mi się podoba i to jest tyle, nie? Jakby ja nic totalnie nie ogarniam, nic nie wiem. Jestem zielony jak ta kurde mapa, którą wybieram, czyli zielonka. Dlaczego ona? Dlatego, że jest... Są pola kwadratowe i prostokątne, nie? Znaczy chyba w większości prostokątne, tam chyba nie ma kwadratów. Ewentualnie troszeczkę tam gdzieś gdzieniegdzie, no wiadomo, są tam lekko skoszone po skosie, ale ogólnie są zachowane takie, wiecie, no kształty, które mi pasują, które mi odpowiadają. Wybrałem tryb... O, znowuż ten czas tutaj zapierdziela, nie wiem dlaczego. Wybrałem tryb już gotowy, czyli z maszynami. Zazwyczaj zaczynałem sobie na tym trybie kierownik gospodarstwa, tylko że tym razem kierownik gospodarstwa ma do dyspozycji 1 000 000 eurosów. No, ja zawsze w euro sobie gram. I w tym momencie to jak gdyby jest za mało. Zawsze było 1,5 miliona. Można sobie już dać jakby zacząć z maszynami, ale to wtedy będzie przesada w drugą stronę, nie? Mógłbym sobie zmniejszyć ten budżet, no ale to ciężko wycenić te maszyny, wiecie, za ile to jest wszystko tak naprawdę kupione, więc do kitu to jest, kurde. No i dlatego startuję już, stwierdziłem, z nowymi maszynami, znaczy z maszynami gotowymi, które już mam. Jest okej.
Jak gdyby zobaczymy, nie? Jak to będzie. Chociaż raz mogę tak w ten sposób zacząć. W ogóle ścina się? Stream? Nie, dobra, jest w miarę okej. Bo tak mi się zdawało. Więc tak, mapa, tak jak mówiłem, zielonka, to jest ponoć polska mapa. No i tutaj są w większości właśnie takie prostokątne te pola, czyli to, co ja lubię. Ja nie lubię jakichś tam powydziwianych, tak jak tutaj, nie? Bo pracownik tu będzie od cholery zostawiał mijaków, o czym już się nieraz przekonałem, zresztą nawet na kwadratowych i prostokątnych polach potrafi robić takie po prostu rzeczy, że to się w głowie nie mieści. Mam nadzieję po prostu, że tutaj zostało to poprawione, bo nie mam zamiaru za każdym razem poprawiać po nich, nie? To jest po prostu męczące. I żeby była jeszcze jasność, być może będę robił dwa streamy, w sensie na dwóch różnych save'ach. To będzie save mój, który tutaj będę sobie grał, ogrywał, a drugi save będę być może, ale to też nie wszystko pokazywał, jak będę grał ze znajomymi. Nie mam pojęcia jeszcze na jakiej mapie, to będziemy dopiero ustalać, to dopiero jutro będziemy grać, czyli w sobotę. Być może zrobię stream, nie wiem. Kurde, internet w ogóle słaby, czekajcie ty. Czemu to się tak ścina? Moment. Bo ja sobie zacząłem, byłem przekonany, że jest kurde internet picobello, śmiga, a tu widzę, że dupa blada.